Witam, witam widzowie, jak tam ranny poniedziałek, łobabel tego typu. Uff, łobabel. Pogrzmiało w nocy, popadało, ale co z tego widzowie, jak to wszystko będzie paruje. Widzowie. W tym roku zmienna pogoda jest latem, zauważyłem w tym roku widzowie. Z tego powodu, że raz jest susza, raz leje. Nie wiem, to było rok temu, widzowie, że była susza. No właśnie, to chyba, chyba mi się wydaje, że to było właśnie rok temu, widzowie. Że to susza była. No i wiadomo, wszystko poszło w górę, bo to plony, to wszystko wysuszone. I po prostu wszystkie drogo było, widzowie. Uuu, łobabel. Dziękuję, że jest coraz więcej subów, bardzo się z tego cieszę, widzowie. Yy, wróćmy do tematu, co ja wczoraj mu-, mówiłem w sprawie yy, kanału Top Gniot. Ja tylko was, widzowie, ostrzegam, żebyście się nie współpracowali z tym człowiekiem, który stworzył ten kanał i robił ze mną recenzję samochodów. Widzowie, żebyście uważali. Ja tylko wam radzę, trzymajcie się z dala, bo później coś będzie tak, że o, coś mu nie będzie pasowało, albo na przykład, mogę powiedzieć widzowie, na przykład, yy, któryś tam dzień mi nie pasował, bo miałem inne plany i inne e, rzeczy do zrobienia, to ten naciskał mnie. I powiedziałem krótko, rezygnuję, bo ja nie mam kiedy, co ja. Ja mam swoje sprawy, sorry, swoje sprawy na głowie. Ja nie, nie pierdolę roboty, bo on ma czas, bo na przykład w przyszłym tygodniu nie ma, nie ma czasu. I dlatego powiedziałem krótko, widzowie, pierdolę i po prostu rezygnuję. Faktem, że on miał z tego, jak się mówi, hmm, yy, reklamę dla firmy tuningowej właśnie, ale coś założyłem, że coś się święci, widzowie. I powiedziałem krótko, Że po prostu rezygnuję, bo widzę, że tu coś, coś tutaj pachnie źle. I dlatego powiedziałem dziękuję, do widzenia, pa. Po jakim czasie do mnie się odezwał es em esem, może coś nagramy, jakiś sa-, o recenzji samochodu. Powiedziałem nie, dziękuję, nie chcę. Bo wiecie, o co chodzi? Po prostu chodzi o to, że hmm, firma tuningowa nie ma już reklamy. Miała reklamę, a później poszła w dół. Widzowie. Dlatego powiedziałem krótko. Trzymajcie się z dala. A to, że yy, wziął sobie ten kanał, to nie sobie bierze ten kanał. I tak te suby to są martwe i tak. Bo to co? Przez tyle miesięcy nie ma nagrywania. Hajs z tego bardzo małe. To ja wolę, to wolę pracować i mieć swoje pieniądze, się nie martwić. Co ja. Jak widzicie, widzowie, kupiłem telefon. Tego no mi jest, mnie to jest stać na to, bo ja pracuję się, to się odkłada pieniądze i po prostu kupuje się. Widzowie. Dlatego powiedziałem krótko. Trzeba trochę pozytywnie podejść. Ja wiem, widzowie, że niektórzy, a bo takie tylko ściemnia i inne rzeczy tego. Ja bym ściemniał, jak się mówi, widzowie, to bym sobie nie kupił te telewizora, telefonu, widzowie. Bo wy już mówicie, o, bo yy, z państwa dostajesz pieniądze i, i dlatego. Nie, nie, widzowie, no, żeby nie musiałem to skomentować. Po prostu wy, widzowie, łapiecie właśnie te plotki i sami później siejecie, widzowie. I dlatego na ten temat wam mówię, żebyście o tym wszystko wiedzieli, widzowie. Ja też jestem człowiekiem. Jak wy to, widzowie, mówicie, celebrytą jestem. Ja się może nie czuję być celebrytą, bo to jest jeszcze dale-, za daleko na to. No ale dzięki temu poznaliście mnie. Bo jakbym nie robił, jak tu mówić, kariery, to byście nie wiedzieli, że istnieje taki człowiek, taki Bonzo. No właśnie, widzowie.
Dlatego tak mówię, no. Wy słuchacie plotek, a później macie pretensje do mnie, szczególnie do mnie. Widzowie, że o, dlaczego nie powiedziałeś o tym? Dlaczego to ukrywałeś? Dlaczego? Co i jak? Ech. Ja już tyle razy mówiłem, widzowie. Bawicie się jak dzieci. Wystarczy, że wam się zabierze coś, to już płacz, zgrzyt zębów. Bo ten mi zabrał, ten mi zabrał. Jak dzieci w piaskownicy. Tak się niektórzy zachowują. Widzowie. No mówię tak szczerze i otwarcie, żebyście o tym wiedzieli. Wy nie umiecie popatrzeć na siebie, tylko umiecie yy, dawać opinię innej osobie, ale o sobie to nie. I to jest właśnie wielki błąd, widzowie. To jest wielki błąd, że wy na siebie nie popatrzycie, jakie numer wyczyniacie inne rzeczy, ale na kogoś to będziecie palcami wytykać. O, bo ten, bo ten, bo srak taki. Widzowie. No właśnie. Ale to jak wy nie, nie umiecie się sami siebie oceniać, to nie wiem. Widzowie, no, no ja... Ja po prostu, widzowie, mam swój plan, marzenia, które dążę. Widzowie. Spokojnie dążę. Widzowie, no i dlatego <laughs> dlatego tak właśnie jest. Yy, na, bo trochę narzucę takie tematy, widzowie, żebyście trochę sobie posłuchali. Yy, pytacie się, dlaczego nie robię live'ów. Jak przedtem. Z tego powodu, że nie mam kiedy tego live'a odpalić i z, z wami porozmawiać. Widzowie. Bo to nie jest stream, tylko live. Zwykły live, który od, odpowiada na wasze pytania. Tego. Jak będę miał trochę czasu w tym tygodniu, bo ogólnie w tym tygodniu muszę wam ogarnąć te podzone życzenia, które zamówiliście, a jeszcze nie dostaliście. Muszę wam to ogarnąć. Na spokojnie. Bo w tym tygodniu mam trochę luzu.
To ogarnę wam, widzowie, łobabel. I dlatego wstrzymałem to zamówienie na poznanie życzenia, bo później ja się nie wyrobię, widzowie, no i będzie klapa. A tak to muszę ogarnąć nam wam zaległe, które zamówiliście, a jeszcze nie zrobiliście. Właśnie. Dlatego to wszystko tak jest wstrzymane, widzowie. Łobabel tego typu. Co jeszcze? Coś jeszcze miałem na myśli i wyleciało mi z głowy. Hmm. Co tu mnie? Rybek tego typu. Coś chciałem powiedzieć i jeszcze. O, już wiem. Yy, widzowie, pamiętajcie o jednym. Ja was szanuję, wy też powinniście doszanować. I nie zwracać uwagi na jakieś tam hejty, zaczepki, tak jak ja nie zwracam na zaczepki, na bzdurne hejty, bo to nie są hejty, tylko bzdurne, dziecinne zabawy, które e, pokazują, że, że te osoby, że nikim nie są, tylko takim śmieciem, widzowie. Dlatego i, i tego, no zobaczcie, ja mam to zlewam, a nie kto se pitoli. Wiem, że to nie jest prawda. Prosta drut, widzowie. Dlatego tak mówię otwarcie, szczerze, żeby nie było. Bo wy później pretensje macie, a miejcie do siebie pretensje, nie do mnie, widzowie. Może wierzycie w każde ich słowa. A ja nie wierzę, mam to w dupie. I zobaczcie, żyję. Tylko trzeba chcieć, widzowie. Trzeba chcieć, a nie słuchać dookoła ludzi, którzy was w chuje grają. I to jest właśnie najgorsze, że wy, widzowie, wierzycie w ich każde słowo, ale nie zastanowicie się, czy to jest gdzieś tu podpucha, haczyk. Nie. Tak mówiłem wcześniej, widzowie. Trochę trzeba doszanować. Zastanowić się. Macie szare komórki, powinniście się zastanowić, czy to jest prawda, czy tylko ściemka. No ale niektórzy łapią się jak ćmy do, do światła, to tak macie. Proste, widzowie, no ja się tutaj nie będę oszukiwać was.
Po prostu dajecie się im wkręcać, karmicie takich ludzi, bo jakbyście ich nie karmili, słuchać plotek, to by siadli na dupę. Ale jak wy, widzowie, karmicie ich i wierzycie w każde ich słowa, tak mówiłem wcześniej, jakbym wierzył w każde plotki, to bym był już siwy dawno. <laughs> No właśnie. Widzowie, no to nie na tym polega, widzowie, z zabawą. Tylko trzeba trochę odróżnić od realu, od internetu. Kiedyś młodzież na przykład, pamiętam do dziś, wychodziło się na dwór, jeszcze nie było komputerów, tabletów, telefonów. Spędzało się z koleżankami, kolegami na podwórku całymi dniami. A teraz każdy siedzi przy laptopie, komputerze, telefonie, na iPhone'ach. Ja widzę, że już mało młodzieży wychodzi na dwór spotykać się ze znajomymi. Już mało, coraz mniej. Widzowie, coraz mniej. A kiedyś to jak się wychodziło, to się zbierało się całą ekipkę i się wymyślało fajne zabawy, rzeczy. No a teraz, teraz to już nie ma. Teraz to, to już padło. Teraz to padło. Kiedyś całym dniem się latało na dworzu, przechodziło się na obiad i znowu się wychodziło. Widzowie. Aż do wieczora. Aż się nie ściemni. No, a teraz popatrzcie. Gdzie jest młodzież, która się bawi? Nie ma. Bo każdy na telefonach, komputerach. Już nie ma tak, jak było kiedyś. Co ja jeszcze pamiętam? Widzowie. Te lata. Się zbierało się ekipkę i chodziło się na plac zabaw, pił-, piłkę nożną się grało, koszykówkę.
No, kiedyś tak było, widzowie. A teraz już nie ma tego. Ja bym chciał, żeby te tamte lata powróciły. Bo coś wam powiem. Człowiek umiał się dogadywać, uczył się. A teraz jest chamstwo, kurestwo. Ludzie nie potrafią ze sobą dogadywać się, tylko wyzwiska i inne rzeczy. A kiedyś tego nie było, widzowie. Kiedyś tego nie było. No. Nie było, że się kogoś wyzywało, ubliżało się albo się oczerniało. Kiedyś nie było tak. A, a od momentu jak się technologia poszła do przodu, no to wiadomo, komputery, nie komputery, internety, młodzież siada i, i uczy się od innych ludzi, którzy wyzywają lub co innego, widzowie. To się młodzież bierze przykład i, przeka- i ten przykład przekazuje dalej. Czyli wychodzi na to gówno, jak się mówi, widzowie. Kiedyś ludzie się dogadywali i nie było wyzywania, pi- mordobicia się. No były, były, ale nie takie jak teraz są. O, bo ten się źle popatrzy, trzeba tego. No, kiedyś tak, tak nie było. A teraz co nie rusza się, popatrzy na tego, to już nie wiadomo, czy patrzy się tego w drugą stronę, czy nie. Bo to nie wiadomo, kiedy można oberwać w łeb. Kiedyś było inaczej. Każdy każdego szanował się, pomagał. A teraz? A niech on zdycha. Mi tam nie zależy, nie zdycha. No. A kiedyś każdy każdego się bronił i szanowali się. I nieważne z jakiej ulicy był. Szanowali się. A teraz wejdziesz, wejdziecie na jakąś ulicę nie waszą, podejdą dwóch byczków, zapytają się, z jakiej ty jesteś? <laughs> No. Kiedyś tak nie było właśnie, widzowie. Każdy każdego się szanował, pomagał. Jeszcze nieraz było tak, że jak mieszkało się w tym samym yy, osiedlu, to jeszcze nieraz było tak, widzowie, że ta osoba po prostu Kupowała zakupy. Pomagała. A teraz jest strach mieć otwarte drzwi. Bo to nie wiadomo, jaki czubek może się wejść do mieszkania, rozkradnąć. I ten. Kiedyś było coś takiego, widzowie, że można było otwarte drzwi mieć i nikt nie, nie kradł. Swojego człowieka się nie kradło, a teraz jest coś takiego, że swojego kradnie swojego. Mimo to, że ta osoba się wychowała i druga. Kiedyś było inaczej. No. A teraz każdy każdego nienawiścią wieje. A kiedyś tego nie było, pamiętam, widzowie. Łobabę. No. A skąd to o tym wiem? No, pomyślcie troszkę, co będziecie wiedzieli. Dlatego ja mam zachowanie inne, widzowie. Ja też jestem chamem, jak ktoś mi tu zajdzie mi pod skórę, ale tak to jestem otwarty, szczery do bólu, bo jestem. Jak ktoś nie zaczyna ze mną, czy coś takiego, to po prostu jestem ok. A jak ktoś ze mną zacznie coś robić, wyczyniać numery, dupę mi obrabiać, też mogę być osobą, tą też umie pokazać swoje rogi, jak się mówi. Widzowie. O. Ja też jestem człowiekiem, jak wy też. Jak każdy z nas. Tylko kiedyś, widzowie, nie było coś takiego jak teraz jest. Kiedyś było szanowanie się, pomaganie, bronienie. Teraz wasz kolega z tego samego osiedla was nie obroni, tylko spierdoli. A kiedyś każdy każdego szanował i bronił. A teraz wystarczy, że wasz kolega jest zaatakowany, a wasz kolega drugi, który jest przyjacielem, spierdala, żeby nie mieć przejebana, jak się mówi, widzowie. No.
Aż to jest dziwne. Dlatego młodzież łapie to, bierze ten przykład, tylko później jest coś takiego, że za swoje błędy się beka. Jak nie teraz, to później. No właśnie. Dlatego tyle razy mówię, widzowie. Zastanówcie się, czy to warto coś takiego robić. Czy mieć upierdolone już papier na dzień dobry, tak jak mówiłem wcześniej. Za, na przykład, przykładowe, za rozboje, za kradzieże na przykład lądujecie w kici na, nie wiem, na rok, na dwa lata, ale już w papierach macie już upierdolone, że za coś siedziałeś, czy siedziałaś, ile miesięcy, czy lat i te papiery przychodzą. To już pracodawcy są zabezpieczeni w tym sensie, że po prostu wołają o niekaralność. Jak na przykład wystawicie niekaralność, a wiecie, że byliście karani, to żaden pracodawca nie przyjmie. Albo może przyjąć, ale z uwagą i pilnowaniem tej osoby. Ale to mało pracodawców robi coś takiego, że przyjmują osoby, które już z prawem mieli styczność. Kiedyś to jeszcze tamtego, a teraz już jakoś boją się pracodawcy. Boją się, boją i dlatego nie przyjmują. I tak jak za każdym razem y, idziecie rozmowę o pracę na przykład, to i pyta się pracodawca o wasze doświadczenie, wykształcenie. No i się pyta, czy pan był karany, czy pani była karana. Niektórzy mówią, że nie, nie, nie byłem karany albo karana. No to jak ta osoba mówi, że nie była karana, to proszę wystawić dokument nie, o niekaralność. A tu łobaben, ja powiedziałem, że nie byłem karany, a tu tego, a już papiery, papierek jest tam zanotowane.
Nikomu to nie życzę. Ja wiem, widzowie, że się pchacie. Niektórzy naprawdę do kicia, bo to fajnie jest, ale w zależności na jaką cel traficie, z kim będziecie siedzieć, no, to nie jest tak hopciu do przodu. Tam trzeba się cholernie pilnować. Jak traficie na, no, jak to teraz się mówi, bo kiedyś to było mm, mówione, nie wiem, nie wiem jak teraz, ale ci co grypsują, o, nie wiem jak teraz, czy się to słowo zmieniło, ci co grypsują, czy inaczej to teraz się nazywają. Nigdy nie siedziałem, to nie wiem, ale obiło mi się o uszy widzowie o tym, że yy, ten, który grypsuje, jest władcą yy, tej osoby, czyli takiego szczura, czyli człowieka, który jest słabszy od niego. No, dlatego mówię, no, fajnie siedzieć, ale później wyjść na wolność i od nowa wszystko od podstaw budować, to jest ciężkie, bo każdy z tam znajomych z rodziny potracili zaufanie do tej osoby. Ci, co siedzieli, to chyba wiedzą, że jest ciężko odbudować zaufanie, przyjaźń i inne rzeczy. Na pewno. Tylko niektórzy nie chcą tego mówić, bo się wstydzą. Prosto, widzowie. Życie to nie zabawa. Ja też robiłem w życiu błędy, ale wyprostowałem się, powstałem i idę do przodu. Proste, jak drut, widzowie. Tylko trzeba chcieć powstać z takiego gówna i zacząć prostować wszystko. Zobaczcie. Po pierwsze, zmieniłem się z zachowania, nie wyzywam ani nic. Nie jestem chamem, bo też przemyślałem sobie fakty.
I dlatego powiedziałem nie, nie ma sensu. No i zobaczcie, pstryknięcie nie jest takie łatwe, bo to wiadomo. No ale jak się chce, ma się mocną wolę, to się wszystko zrobi tak, jak powinno być, widzowie. No dobra, kończę, widzowie, subujcie, łapkę w górę, piszcie na, y, pod filmem komentarze, co o tym sądzicie, o tym, co ja powiedziałem, wasze zdania na ten temat, co ja powiedziałem. Nie każdy może się ze mną zgodzić, no ja tam rozumiem, ale ja powiedziałem swoją kwestię tego wszystkiego. Jak widzę. Jakbym stanął po, po drugiej stronie. No właśnie. No dobra, trzymajcie się widzowie, subujcie, subujcie, łapki w górę, tego typu, udostępniajcie kanał. No i trzymajcie się tego typu, to jest chyba najdłuższy odcinek z tych wszystkich odcinków tego typu. Trzymajcie się, bam, bam.